Oto ja kradnę słowo z waszego serca. Ja wasz Pan i Bóg. Mój wybór, że moje stworzenie tu i teraz i moje jestem. Oto potęga miłości. Oto potęga mojej świątyni żywej. Potęga żywej mojej świątyni. Moja świątynia to słowo. Moja świątynia to moc. Moja świątynia to znaki. A znakiem mojej miłości jesteście wy tu i teraz. Wy moi umiłowani pielgrzymi. Wy jesteście moją własnością i nie będę się dzielił tą własnością z nikim. Wyrocznia Pana. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.
Dzieci umiłowane, mam moc wyleczyć każdą ranę, wyjąć każdą zadrę, nawet najbardziej zakorzenioną w sercu człowieka. Ale czekam na wasz dopust, na wasze przyzwolenie. Kiedy chirurg bierze do ręki skalpel, musi pierwej mieć zezwolenie, że ktoś wyraża zgodę na ten zabieg. Dzieci umiłowane, więcej zaufania dla waszego Pana i Boga, który aż drży miłości swojej, aby uzdrawiać waszą stronę fizyczną, psychiczną i duchową. Jam jest zawsze w pogotowiu. Pragnę uzdrawiać was i waszych bliźnich. Bardziej mi zaufajcie i pozwólcie mi na więcej. Wy już nie jesteście ugorem, jesteście żyzną glebą.
I dlatego pieczołowicie będę chronił tą tłustą glebę. Czy nie napisałem w Biblii, że będę strzegł moich owiec? Czy nie powiedziałem wam w proroctwie moim, że na waszych szyjach zawisły dzwoneczki poświęcony Panu? Czy to słowo nie jest wielkie i potężne? Czy nie przejawia w swoim brzmieniu łaskę mojej mocy? Jam jest mocą waszą, moje dzieci. To moja moc prowadzi was do łóżka cierpiących, do ludzi, którzy oczekują słowa, którego jeszcze nie słyszeli, bo nie było komu, aby im powiedział. Czy to nie moje słowo sprawia, że wasze wargi radują się, kiedy mówicie do bliźnich swoich o waszym Panu i Bogu? Synu mój, dobrze powiedziałeś, że to miejsce jest święte, bo w tym miejscu objawia się żywa moc waszego pasterza. Wasz pasterz jest tu obecny w fizycznym znaku poprzez słowo słyszalne, poprzez znaki widzialne i poprzez radość w Duchu Świętym, któremu pozwoliliście, aby się w was radował, moje dzieci. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.
Do was kieruję te słowa, moje córki, które, po waszemu mówiąc, nie zabrałyście głosu w wieczerniku. Oto wszystko wysłuchałem. Oto błogosławię was, moje dzieci. Przychodzę do was w słowie, w mocy, w znakach i w ciszy. Przytulam was do mojego serca.
Cisza waszych warg nie jest uśpieniem duchowym. To jest sposób na miłość również. Moje umiłowane dzieci, ja się z wami nie rozstaję. Jam jest w każdym waszym oddechu. Moje tchnienie mieszka w was. Moja miłość was prowadzi. Ścieżka mojej winnicy jest coraz bardziej strzeżona dla moich owiec. Kto ma uszy, niechaj słucha. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.